Hej, witam Was ponownie i przychodzę do Was z kolejną zapowiedzią, czyli w sobotę o 16:00 pojawi się nowy odcinek. Poprzednia sprawa dotyczyła dziecka i ta również będzie dotyczyła dziecka, ale nie tylko. Będzie to zupełnie inna historia niż ta tydzień temu. Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Historia będzie naprawdę bardzo ciekawa, bardzo szokująca, więc przygotujcie się na wiele wrażeń. A teraz przejdźmy do czegoś innego. Ostatnio mówiłam Wam, że jeśli ktoś ma do mnie jakieś pytania, to byście zadawali je pod filmikiem, pod tymi zapowiedziami. Ale pod ostatnim filmikiem tak naprawdę pojawiło się tylko jedno pytanie. Tak naprawdę dwa, ale na to drugie to jeszcze muszę się zastanowić, czy Wam odpowiedzieć. A na to pierwsze odpowiem Wam. Ale zanim przejdę do niego, to właśnie chciałabym Wam powiedzieć, że jeśli ktoś ma do mnie jakieś pytania, to tutaj pod tym odcinkiem mi je zadajcie, a ja sobie wybiorę, na które odpowiedzieć. Może na wszystkie odpowiem, może nie. Zobaczymy, jakie to pytania będą. Ale jeśli chcielibyście dowiedzieć się czegoś, no to piszcie w komentarzach. A teraz przejdę do tego pytania właśnie, które było zadane pod poprzednim odcinkiem. Czyli jakie sprawy najbardziej mnie interesują? Czy takie nierozwiązane, czy te rozwiązane? No to powiem tak, że tak naprawdę wszystkie mnie interesują sprawy, i te rozwiązane, i te nierozwiązane, ale zawsze najbardziej chciałam oglądać te właśnie nierozwiązane, o osobach zaginionych. Takie coś mnie najbardziej ciekawiło, ponieważ ja mam coś takiego, że ja uwielbiam rozwiązywać zagadki, próbuję się zawsze dowiadywać, kombinuję, co się mogło stać, co się mogło wydarzyć, jak można rozwiązać tą sprawę. I zawsze, zawsze takie najbardziej mnie interesowały takie sprawy. Jak oglądałam kanały innych osób, no to właśnie też o takich osobach zaginionych bardzo, bardzo lubiłam słuchać. Szukałam różnych informacji. Jak były na ID takie odcinki zaginione, czy o zaginionych właśnie kobietach różnych, no to też bardzo, bardzo mnie ciekawiły. Często takie oglądałam.
No i do tej pory mi tak zostało. Takie najbardziej mnie interesują, ponieważ, tak mówię, ja uwielbiam rozwiązywać te zagadki. Teraz sobie właśnie mówię, że gdybym miała pracę związaną z kryminalistyką, no to chciałabym pracować w Archiwum X i rozwiązywać te sprawy takie, które są od lat nierozwiązane, o których ludzie już zapomnieli, które trzeba na nowo zbadać. Chciałabym po prostu doszukiwać się różnych informacji, badać różne tropy, sprawdzać to, co nie zostało sprawdzone. I chciałabym takie sprawy właśnie rozwiązywać. Takie tajemnicze, zagadkowe historie, no najbardziej mnie ciekawią, bo to jest taka wielka niewiadoma, co się z tymi osobami stało. Czy ktoś je porwał, czy zamordował, czy uciekły z własnej woli. Wiadomo, takie historie też są najbardziej, no, takie szokujące, najsmutniejsze. Rodziny takich osób przeżywają w sumie największą tragedię, ponieważ no, ta niewiedza, co stało się z ich dzieckiem na przykład, no jest chyba najgorsza. No bo te rodziny nie wiedzą, czy na przykład ich dziecka ktoś nie uprowadził, może więzi gdzieś, może dzieje mu się krzywda. No i po prostu ta niewiedza ich zabija. To jest taki koszmar, który nigdy nie kończy się. Bo jeśli na przykład jakaś dana osoba zostanie zamordowana, no to wiadomo, jest to wielka tragedia, nieszczęście, ale można tę osobę pochować. Wszyscy wiedzą, co się stało, mogą w końcu zaznać jakiegoś spokoju. Wiadomo, nigdy nie pogodzą się z tą stratą, ale wiedzą, gdzie znajduje się ich dziecko. A kiedy żywej osoby, czy też ciała nigdy nie udaje się odnaleźć, no to to już jest największy koszmar, jaki sobie można tylko wyobrazić. Więc ja właśnie chciałabym, jeśli miałabym wybierać pracę, to zajmować się takimi sprawami, takimi niewyjaśnionymi i chciałabym takie sprawy rozwiązywać. A co do osób zaginionych, to zapewne tak jak wielu z Was, bardzo ciekawi mnie sprawa Iwony Wieczorek. Zastanawia, jest to cały czas wielka zagadka. Każdy chciałby na pewno znać odpowiedź, co się z nią stało. Ja swego czasu bardzo często odwiedzałam takie forum tylko poświęcone właśnie Iwonie Wieczorek. Taki tam był wątek. I codziennie pojawiały się tam nowe informacje. Non stop ktoś pisał. Ja codziennie na to forum wchodziłam i czytałam te informacje. I tam Pisano no, różne rzeczy, różne informacje pojawiały się, takie, które nie były tak ogólnie dostępne. Często, wiecie, często różne osoby pisały swoje teorie, ktoś tam podawał, co się dowiedział, gdzieś coś przyszedł mi mój łobuz mi przeszkadzać. Chce mnie już zmusić, żebym wyszła się z nim bawić. <laughs> No ale wracając do Iwony Wieczorek, no to na tym forum bardzo dużo informacji było. Nie wiadomo, kto naprawdę pod tymi pseudonimami znajdował się. Być może była tam też osoba, która coś wiedziała na temat tej sprawy tak naprawdę. I ona też tam udzielała się i podawała różne informacje. Nawet wiadomo, mógł też ktoś, kto by chciał ukryć jakieś informacje, specjalnie rozsiewać jakieś plotki, wiecie, żeby zmylić trop. Więc było tam naprawdę bardzo ciekawie i dużo rzeczy się stamtąd dowiedziałam. Tak naprawdę wtedy bardzo się wkręciłam w tą sprawę, a później no, przestałam tam wchodzić, bo nie wiem, jakby to forum jakby przez jakiś czas przestało działać. Ja już czymś innym się zajęłam, no i teraz w sumie to nie wiem, czy to forum jeszcze działa. Nie wiem, czy je ktoś zamknął, nie wiem też dlaczego. Ale właśnie już nie można było wejść na ten wątek o Iwonie Wieczorek. Muszę jeszcze to sprawdzić, czy da się teraz tam wejść, czy jeszcze ktoś coś pisze. Jeśli, no to forum działa. Mam nadzieję, że je znajdę, bo nie pamiętam, jak się nazywało, ale jak pokombinuję coś, no to mam nadzieję, myślę, że znajdę. To i właśnie co do Iwony Wieczorek, no to ja wysnułam sobie swoją własną teorię, co takiego się mogło wydarzyć. Nawet kiedyś pod jednym z filmów kogoś, na jednym z kanałów kryminalnych, ale nie pamiętam, u kogo to było dokładnie. Kogoś, kto właśnie robił odcinek o Iwonie Wieczorek, a no wiemy, że takich spraw było wiele. No to tam podałam tą swoją teorię. Teraz jej tak nie pamiętam dokładnie z głowy, co wszystko, co tam napisałam, ale mam ją zapisaną tylko w telefonie. Może kiedyś Wam ją powiem. Zobaczę. Muszę się zastanowić. Napiszcie, czy ktoś chciałby tą moją teorię poznać. No ale żebyście mogli dokładnie zrozumieć, o co mi chodzi, no to musicie dokładnie znać też tą sprawę. Więc jeśli kiedyś podam Wam tą teorię, no to ktoś, kto nie pamięta sprawy, to musi sobie gdzieś obejrzeć taki właśnie odcinek o Iwonie Wieczorek i wtedy będzie mógł, wiecie, jakoś to wszystko razem połączyć i No i bo inaczej to wiecie, jak ktoś nie będzie wiedział, o co chodzi, no to nie zrozumie tej mojej teorii. No ale tak jak mówię, to co się z nią stało, jest wielką zagadką. Zapewne niektóre osoby coś wiedzą na ten temat, wiedzą, co się tak naprawdę stało. Pewnie ktoś kogoś kryje, ktoś nie chce mówić. No i dlatego tak to się toczy długo. Myślę, że ta sprawa mogła być już dawno, dawno temu rozwiązana. A wy jak uważacie? A teraz jeszcze odpowiem Wam na takie pytanie, jeśli ktoś by zadał je teraz. Czy kiedyś zrobię odcinek o Iwonie Wieczorek? No powiem Wam tak, że nigdy nie planowałam takiego odcinka robić, ponieważ takich odcinków już jest mnóstwo na YouTubie. Już tam wszystko zostało powiedziane, no oprócz tej mojej teorii. <laughs> Ale tak naprawdę wszystko się powtarza. I to jeśli ja bym zrobiła taki odcinek, no to musiałabym te same informacje mówić, co już no wszyscy znacie. Więc nie planowałam. Nie wiem, czy ktoś chciałby oglądać w ogóle taki odcinek. Dajcie znać. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek zrobię. Jak to się mówi, nigdy nie mów nigdy, ale no, na ten moment nie planuję. Nie planowałam w ogóle takiego w sumie odcinka robić. Ale co przyniesie przyszłość, no to okaże się. Może kiedyś pojawią się jeszcze jakieś nowe informacje w tej sprawie. Chociaż już tak dużo lat minęło, więc zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Wiadomo, jeśli nie żyje, a zapewne tak jest, no to gdzieś ciało, szczątki, no muszą gdzieś być. No chyba, że je ktoś rozpuścił, no to wtedy, no to już nic z tego. Ale jeśli ktoś gdzieś zakopał, no to muszą gdzieś być. Chyba że znajdują się w takim miejscu, że naprawdę nikt tam nigdy nie będzie szukał, więc mała szansa na odnalezienie. Ale szansa zawsze jest. I miejmy nadzieję, że ta sprawa zostanie rozwiązana. Może ktoś kiedyś coś powie, ktoś się wygada. Może, wiecie, ktoś kiedyś coś nowego wniesie do tej sprawy.
Tak więc to tyle na dzisiaj. Zadawajcie pytania, jeśli macie taką ochotę, jeśli macie jakieś. Postaram się Wam w następnym odcinku w takiej zapowiedzi na nie odpowiedzieć. A teraz jeszcze może mojego łobuziaka Wam pokażę przez chwilę. Jak ktoś chce go zobaczyć, no to może oglądać dalej. Jak ktoś nie chce, no to nie musi. A my się widzimy w sobotę. Pozdrawiam Was wszystkich.
Ty łobuziaku mały. Co ty to robisz? Co ty to robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Podaj łapę. Super. A drugą? Super piesek jesteś. Kochany psiurek mój. Zostaw. Super psiurek. Daj głos. Jeszcze raz. Nestuś. Jeszcze raz. No nie chce ci się szczekać, tak? Dobro, może być. No to poczekaj. Nestuś, Nestuś. Ty mój mały łobuziaku. Mój mały łobuziaku. Szybko! Super, psiurek, super. Chodź. No i taki to jest mój mały łobuziak. Mój kochany psiulek. Się bawimy codziennie. Tak, Nestuś? Tobie dziś będzie bardzo gorąco, tak? Na razie się możemy bawić, póki jest trochę chłodniej, ale później będzie bardzo gorąco. Nie? Już, już. Dobra, kończę, bo się muszę z nim pobawić. Łobuzie? Ty słodziaku. Wyspałeś się? Wyspałeś się? Co? Jeszcze nie? Ojej, ojej. Dzisiaj jest taka pogoda do spania, tak? No, ty mały łobuziaku. Mój śliczny. Tak? <laughs> Ty słodziaczku. Ojej, <laughs> dalej będziesz spał. A ty łobuziaku. A ty łobuziaczku.
Tak, masować go, tak. Masować, masować, psiula. Jak byłeś mały, to tak nie lubiłeś. Gryzłeś cały czas ręce, a teraz chcesz, żeby cię masować cały czas. Tak? No. Masujemy. Masujemy. Siula tego łobuza małego, małego łobuziaka. Tak? <laughs> Tego łobuziaczka. No, super piesio.